Każda fabuła składa się z co najmniej jednej postaci, innego wyjścia nie ma. Fabuła bez postaci nie jest fabułą, postacie są ważne, bo to przez nie opowiada się historię. Postacie są ważne, bo to głównie na nie będzie patrzył widz przed telewizorem. Żeby nie wiem, jaka była scenografia, żeby nie wiem, jakie były tła czy animacje, efekty, montaż, muzyka i co tam jeszcze możecie w bajce upchnąć, zawsze widz będzie chciał spojrzeć bohaterom w oczy. Twarz ludzka zawsze dla widza jest najciekawsza, a ze wszystkich twarzy w serii najciekawsza jest twarz głównego bohatera. Nie ma tu miejsca na zajęcie się szczegółową analizą roli, miejsca i struktury postaci pierwszoplanowych, drugoplanowych czy epizodycznych. Zajmę się więc głównym bohaterem. Wszystkie inne postacie w serii powinny być zbudowane według podobnych recept co protagonista, z tym, że oczywiście nie powinny być główne. Widz musi pokochać głównego bohatera od pierwszego wejrzenia, od pierwszej sceny. Jeżeli tego nie zrobi, to da bajce mityczne 2 na 10 i szybko o niej zapomni, z głębokim przekonaniem, że go olano i będzie miał rację. Widz prawie zawsze ma rację. Widz musi identyfikować się z głównym bohaterem, musi na te kilka godzin stać się nim, musi myśleć jak on, podejmować decyzje, musi wybierać. Widz musi się bać o głównego bohatera, musi się z nim cieszyć i z nim płakać, a w końcu musi się zmienić wraz z nim. Musi zrozumieć to, co zrozumiał protagonista w wyniku wydarzeń całej serii. Nieźle, co? Tylko jak na najświętszy madhouse to zrobić, żeby tak było? Oto jest pytanie. W tym zestawieniu spróbujemy przedstawić wam piątkę najlepiej nakreślonych protagonistów w fińskich bajkach, opus magnum tego zagadnienia i listę, którą spokojnie można nazwać projektującą dla wielu sposobów myślenia. Zaczynajmy! Tak, tak, każdy wiedział, że on tu będzie. Wszyscy czekali na widok tej zgolonej na łyso czachy, ten wiecznie niepokorny, zakręcony i szalenie nieprzewidywalny superbohater. Pokazuje on nam swoje ideały jako osoba radząca sobie w życiu i samodzielna. Saitama to człowiek, który nie narzeka, lecz stara się czerpać z życia i walczyć o to, by było lepsze. Ten niespełniony gwiazdor nie porzuca marzeń, wręcz przeciwnie, pomimo wszelkich niedogodności dalej wspina się powoli na szczyt, by je osiągnąć. Do tego pozostaje przykładnym gospodarzem, gotuje, sprząta, mieszka sam i utrzymuje się bez problemu. Co najważniejsze, nie jest przerysowany, to nie jest jakiś tam typowy otaku nerd czy zboczeniec, nie. To zwykły człowiek taki jak my wszyscy, który każdą rzecz w życiu osiąga swoim wysiłkiem i właśnie za to zasługuje na szacunek.
Młody, spokojny chłopak ze wsi, mądry i stonowany. Taki właśnie jest Eren, uczący jak żyć dobrze, spokojnie i szczęśliwie. Przystojny, otoczony przez przyjaciół, zdobywający szacunek gdziekolwiek by się nie pojawił. Brzmi przesadzenie, ale tak naprawdę jest wyjątkowy. Jednak największą zaletą Erena jest jego zwyczajność, bo w swoim byciu idealnym pozostaje tym, kim może być każdy z nas. Przykłada się do nauki, darzy ogromnym szacunkiem swoich rodziców, dba o ich dobytek. To ten, o którym często ludzie mówią, że jest złotym dzieckiem, jednak prawda jest taka, iż po prostu bardzo stara się nikogo nie zawieść, co udaje mu się osiągnąć i za to znajduje się na tej liście.
Haven't felt this torn in a while.
Każdy wielki człowiek zaczyna małymi krokami, przedziera się przez swoją normalność, szuka ludzi, na których warto się wzorować, w końcu stara się odnaleźć w tym wszystkim siebie. Jednak nie każdy może być wielki, a nawet jeśli, to nie tak jak Ouma Shu. Nastolatek geniusz wie, kiedy okazać komuś uczucia, a kiedy rządzić żelazną ręką. Wzorując się na największych i najwybitniejszych, nie uznaje półśrodków. Jeśli trzeba coś zrobić, to on po prostu to zrobi. Jego doskonała adaptacja do otoczenia w każdych warunkach w połączeniu z niesamowitym zmysłem stratega daje mu wielkie pole do popisu. Przywódca idealny, surowy, lecz sprawiedliwy. Dostojewski nazwałby go jednostką wybitną, bo to po prostu właściwy człowiek na właściwym miejscu.
Find some peace of mind. You were so big.
Od samego początku widać, kiedy jakaś osoba jest po prostu kimś. To wiadome. Instynktownie odczuwamy, że ktoś jest specjalny, że stoi od nas wyżej, widzimy stanowczość i siłę. Taki właśnie od początku jest Amano, dysponujący siłą, sprytem i wielką mocą stoi ponad innymi poprzez swoją stanowczość i żelazną wolę. Ba, żelazną, wręcz diamentową. Człowiek posiadający nerwy ze stali, który potrafi połączyć szybkie i sprawne podejmowanie decyzji z przemyśleniem każdej z nich. Pamiętnik to tylko dodatek, o Amano można by wręcz powiedzieć, że widzi przyszłość. Co równie ważne, wykorzystuje swoje umiejętności zawsze w światłych celach, niosąc światłość, dobroć i uśmiech ku maluczkim tego świata. W dodatku to świetny przyjaciel, kochający chłopak i pomocny kolega ze szkolnej ławki. To po prostu osoba, której nie lubić się nie da.
Can't win if you won't even let me try. I can't
W końcu on, bohater doskonały, Klaus to na pierwszy rzut oka zwykły pilot, jednak to tylko pozory. Jego doskonałe wyczucie sytuacji sprawia, iż zawsze ma wszystko pod kontrolą. Nigdy nic nie jest mu w stanie umknąć. Choć odzywa się mało, to każde słowo jest przemyślane, wyważone i co najważniejsze zawsze trafne. To właśnie bycie tak wielkim mastermindem stawia go tutaj, lecz nie tylko. Pochodzący z perfekcyjnego miasteczka, początkujący rajdowiec oraz mechanik bardzo szybko pokazuje, co jest jego prawdziwym talentem. Jest to walka. Postawi się w każdej sytuacji, zawsze zareaguje, nie jest mu straszna żadna armia, czy to podniebne strzelaniny, czy słowne potyczki w salonach. Klaus Walka to prawdziwy, a co najważniejsze wyrazisty bohater, na którego barkach toczy się cała historia i który od początku do końca wiedział, jak uratować świat.
オールフィクション。